Witajcie na kanale politycznym. Ukraińska kontrofensywa wreszcie ruszyła. Jak informuje Instytut Studiów nad Wojną, Wojsko Sił Zbrojnych Ukrainy przeprowadziło kontrofensywę w co najmniej trzech sektorach frontu. Poszczególne etapy kontrofensywy przebiegają z różnym skutkiem, ale Ukraina najprawdopodobniej użyła tylko część dużej rezerwy sił. Źródła rosyjskie zaczęły pod koniec 7 czerwca informować, że jednostki ukraińskich brygad nowo wyposażone w zachodni sprzęt rozpoczęły ofensywę na południowy zachód od Orechowa w zachodnim obwodzie zaporoskim. Kilku rosyjskich korespondentów wojskowych twierdziło, że ukraińskie wojsko zaatakowało wzdłuż linii Mała Tokmaczka-Połochy w celu przebicia się przez rosyjską linię obrony między Robotinem a Werbowem, oba około 15 km na południowy wschód od Oriechowa. Źródła rosyjskie przyznały, że siły zbrojne Ukrainy przełamały pierwszą linię obrony w tym rejonie. Jak obecnie wygląda kontrofensywa Ukrainy? W czwartek 8 czerwca siły ukraińskie poczyniły postępy w okolicach Bachmutu. Nagrania geolokalizacyjne opublikowane 7 czerwca wskazują, że siły ukraińskie poczyniły również ograniczone postępy w pobliżu Berchiwki, 6 km na północny zachód od Bachmutu. Źródła ukraińskie i rosyjskie twierdzą, że wojska ukraińskie posuwały się naprzód na zachód od Andriiwki, 10 km na południowy zachód od Bachmutu. Ukraińscy żołnierze wyparli z pozycji elementy rosyjskiej 57. Brygady Piechoty Zmotoryzowanej oraz skazańców z jednostki Sztorm Z. Wojsko Sił Zbrojnych Ukrainy przeprowadziło też w nocy z 7 na 8 czerwca dodatkowy atak z zachodniej części obwodu zaporoskiego, przy czym eksperci zauważają, że prawdopodobnie w momencie publikacji raportu ten atak był uznawany za nieudany. Jakimi siłami dysponują Ukraińcy? Analitycy Instytutu informują, że ukraińskie ataki z zachodniej części obwodu zaporoskiego 8 czerwca nie odzwierciedlają pełnych możliwości sił zbrojnych Ukrainy. Ukraina już we wrześniu 2022 roku podczas wyzwalania obwodu charkowskiego wykazała zdolność do przeprowadzenia skoordynowanej i skutecznej operacji ofensywnej z udziałem kilku brygad zmechanizowanych. Zdaniem ekspertów kontrofensywa Ukrainy może składać się z wielu operacji o różnej skali, a mniejsze wysiłki nie odzwierciedlają maksymalnych możliwości ukraińskich ani ich skuteczności.
Jeśli chodzi o obwód zaporowski, to kilku ekspertów wojskowych stwierdziło, że celem długo oczekiwanej ukraińskiej kontrofensywy będzie właśnie ten obwód. Kijów ma w ten sposób próbować odzyskać dostęp do Morza Azowskiego, dzieląc rosyjskie siły okupacyjne w regionie na dwie odrębne grupy. Jak ocenia BBC, to nie tylko osłabiłoby ich zdolności bojowe, ale także wyeliminowałoby most lądowy do Krymu, nielegalnie zaanektowanego przez Rosję. Przypominamy, że Rosja zajęła większość obwodu, w tym największą w Europie elektrownię jądrową, wkrótce po rozpoczęciu inwazji na pełną skalę w lutym 2022 roku. Stolica regionu, miasto Zaporoże, jest kontrolowana przez Ukrainę. Na to, że właśnie na Zaporożu rozpoczęła się ukraińska kontrofensywa, wskazują słowa wiceminister obrony Hanny Malar. Powiedziała w czwartkowym krótkim oświadczeniu, że siły rosyjskie są obecnie w czynnej obronie na kierunku zaporoskim. A tak analizuje sytuację i start kontrofensywy Ukrainy generał Mieczysław Bieniek. Wydaje mi się jednak, że jak na razie nie mówimy o jednym zdecydowanym natarciu na jeden wyznaczony kierunek, tylko dwóch, trzech uderzeniach kontrolnych w kilka miejsc na froncie. Strona ukraińska ma oczywiście dobre opracowania wywiadowcze i wie, na jaką odpowiedź rosyjskiej armii może liczyć w poszczególnych miejscach. Ale informacje te jeszcze trzeba zweryfikować fizycznie na polu walki. Dlatego teraz trwają uderzenia próbne, w które nie zostały zaangażowane wszystkie siły. Te zostaną wprowadzone na ten z odcinków, na którym kontrofensywa będzie miała największe szanse powodzenia. Moim zdaniem dla Ukraińców głównym celem do osiągnięcia jest i zawsze będzie odbicie całego Donbasu. To byłby dla nich sukces zarówno wojskowy, jak i psychologiczny. On ustawiłby ich w dobrej pozycji w razie ewentualnych rokowań pokojowych. Moim zdaniem strona ukraińska zdaje sobie sprawę, że na odbicie Krymu nie ma obecnie szans, dlatego wątpię, by atakowano właśnie w tamtym kierunku. Obecna kontrofensywa jest możliwa, ponieważ armia ukraińska jest już wyposażona w nowy sprzęt, który dostarczono jej z zachodu. Jednostki wyznaczone do kontrofensywy są więc dużo silniejsze niż jeszcze niedawno. Z drugiej strony Rosjanie też w ostatnim czasie bardzo się wzmocnili. Dlatego Ukraińcy musieli dobrze przemyśleć, gdzie ich kontruderzenie będzie miało szansę powodzenia i ewentualna porażka nie spowoduje dużych strat. Musimy pamiętać, że obrona jest jednak łatwiejsza niż atak. Atakować trzeba często siłami nawet 3 razy większymi niż dysponują obrońcy. Oczywiście o ile ci obrońcy są dobrze wyposażeni. Rosjanie mają niestety obecnie na froncie bardzo dobre i dobrze wyposażone wojsko, więc kontrofensywa będzie naprawdę ciężkim zadaniem.
W ostatnich dniach o tym, co dzieje się na froncie, wiemy jakby mniej. Informacji dociera do nas mało, ale moim zdaniem to dobrze. Działania wojenne nie muszą, a nawet nie mogą być wcześniej zdradzane przez polityków. Wówczas druga strona może się wcześniej na dane posunięcia przygotować. Kluczowe będą następne tygodnie. Musimy czekać na rozwój wydarzeń na froncie. A oto analiza eksperta wojskowego Jarosława Wolskiego. Ukraińcy rozpoczęli działania w pasie 400 km od Zaporoża do Bachmutu. Oznacza to zaangażowanie od minimum 10 brygad, razem 55 tysięcy żołnierzy, do optymalnie 20 brygad, 120 tysięcy żołnierzy. Wraz z jednostkami wsparcia oznacza to zaangażowanie ponad 250 tysięcy sił, zatem 1/4 sił zbrojnych Ukrainy. Ostatnie 48 godzin pozwalają na identyfikację na Zaporożu 6 atakujących batalionów i minimum 5 kompanii. Siły te są moim zdaniem wystawione z około 4 różnych brygad zmechanizowanych. Na Zaporożu najsilniejsze ataki przeprowadzono z Orchiwki na kierunku na Tomak i Nowosilki w kierunku dalszym na Bilmak. Dalej nie wiadomo, czy oba uderzenia to działania mylące, mające wprowadzić Rosjan w błąd co do kierunków przełamania, czy też Ukraińcy nie będą się silić na finezję. Obecny etap będzie skutkował zwiększonymi stratami Ukrainy, które będą wyglądać jak odwrócony Wuhłedar, czyli natykanie się ukraińskich kolumn pancerno-zmechanizowanych na pola minowe i obrywanie od artylerii. W takich działaniach Ukraińcy mogą stracić w ciągu najbliższych 2 tygodni nawet sumarycznie całą brygadę, 4 do 5 batalionów. Finalnie wyżej wymienione nie będzie mieć znaczenia, jeżeli Ukraińcy na którymś z kierunków kosztem strat uzyskają powodzenie i wyjdą w przestrzeń operacyjną Rosjan, prąc w kierunku morza lub też będą próbować przełamywać kolejne linie obrony Rosjan i toczyć boje z odwodami, co będzie krwawe dla obu stron. W ciągu najbliższych 5 dni powinno się wyjaśnić, gdzie Ukraińcy będą próbować przełamania i które kierunki będą główne, a które pomocnicze i mylące. Do tego czasu będziemy wręcz bombardowani filmami i fotami rozwalonego ukraińskiego sprzętu, bo atakujący ponosi w tej fazie operacji kilkukrotnie większe straty niż obrońcy. Dopiero potem następuje odwrócenie proporcji. Wynika to z pokonywania silnie umocnionych pozycji lub przeszkód inżynieryjnych, często pod ogniem artylerii. Mam wrażenie, że to będzie bardzo trudna dla Ukrainy operacja i krwawa. Na razie trzeba poczekać na wyjaśnienie się głównych kierunków przełamania. Na razie mam niejasne wrażenie, że to, co widzimy, niekoniecznie nimi jest. Ale to tylko moje przypuszczenie.